Dzisiaj znajdujemy się na końcu Ojcze Nasz, modlitwy, którą jakiś czas temu zacząłem przerabiać i która niezwykle dużo mówi zarówno o człowieku, jak i o Panu Bogu. Jest to z pewnością orędzie Jezusa, o czym już mówiłem, orędzie Jezusa do nas, aby nie nasza modlitwa tak wyglądała, ale nasze życie było treścią właśnie tej modlitwy, którą On wygłosił. Ponieważ ja ciągle jestem święcie przekonany, że Jezus nie powiedział tego uczniom, by oni jak mantrę tą modlitwę powtarzali, lecz aby oni zobaczyli, jakim jest człowiek, który naprawdę poznał Pana Boga, jakich słów używa, gdy się do Niego zwraca. Tak? I oto dziś przechodzimy do stwierdzenia, które nie jeden z nas, o które nie jeden z nas się potknął. Czyli innymi słowy, zatrzymał się i nie wiedział, co o tym myśleć. I jak to przerobić w życiu z Panem Bogiem. I powstało na ten temat tak naprawdę wiele różnych teorii. I do dzisiaj nie każdy wie, co myśleć o tym zdaniu. I tak oto kiedyś czytaliśmy w starych przykładach: i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki wieków. To jest, są ostatnie słowa tej modlitwy. I wielu z nas się zaczęło zastanawiać. Powiem tak, to jest bardzo krótkie, więc mogę to przeczytać. Był też przekład gdański i mówił również, nie wódź nas na pokuszenie. Co jest ciekawe, w tysiąclecia, która też już troszeczkę trwa, było i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Ciekawe. Ale gdy tak zaczęto badać dzisiaj, są czasy, gdy staramy się dokładniej spojrzeć na oryginalny tekst, to w uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej jest już napisane i nie wystawiaj nas na pokusę. A w przykładzie dosłownym Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, tym takim jednym z najświeższych, jest i nie wprowadzaj nas w pokusę, ale uratuj nas od złego. Także nawet sam ten werset moduluje w przekładach, ponieważ myślę, że dzisiaj nie każdy nas sobie z tym radzi i zastanawia się, skoro tak jest tu powiedziane, to czy Bóg jest tym, który nas wystawia na pokusy? Czyli, że to za Jego sprawką jest to, że w pewnym sensie nakłada na nas rzeczy, a my się potykamy. Czy nie jest czasami tak, że to właśnie z powodu tego, że On dopuszcza, to nam jest trudniej? I snujemy teorię, o co tu chodzi, że ten, kto tam się modli, a był to Jezus, mówi, nie wódź nas na pokuszenie. Czyli to tak jakby to od Boga, to Bóg był sprawcą tego, że my jesteśmy stale poddawani pokusom. I tak stoimy przy tym fragmencie i sobie myślimy, co tutaj myśleć? Jak to w końcu jest?
Czy to Pan Bóg, czy nie? I powiem wam tak, nie jeden z nas, nie wiem, czy wie dzisiaj, co o tym myśleć. Czy odrobił w swoim życiu lekcję i faktycznie uważa, że to Pana Boga sprawka, że tak jest. Że nam jest źle i nie będzie dobrze. Że to w sumie gdyby, że to wszystko od Niego zależy, więc gdyby chciał, to byśmy nie byli kuszeni. Więc ostatecznie to nie nasza wina może, że tak jest. I tak się zatrzymujemy w tym miejscu i czasami nie wiemy, co myśleć. I powiem wam tak, gdy chcemy czytać Boże Słowo, to w kaznodziejstwie jest coś takiego, że masz mały, duży kontekst. I sprawdzasz mały i już coś więcej widać. Najgorzej jest, gdy wyrywasz rzeczy z kontekstu właśnie. Bo znalazłeś zdanie i się go trzymasz. No i sprawdzasz duży kontekst, często jakiś większy fragment, cały rozdział. A ja chcę ci powiedzieć, że ostatnio pomyślałem o tym, że Biblia i to, co Bóg przemawia przez ludzi, jest jeszcze większy, bo powiedziałbym, że jest hiperkontekst. A hiperkontekstem w Biblii jest jej, ona, jej całość i to, w jakich innych miejscach i listach Bóg przemawia i o sobie mówi. Więc tak sobie pomyślałem, że ja kiedyś napotkałem na ciekawe miejsce w Biblii, które zupełnie rozbraja ten fragment i zupełnie mówi o tym, o czym tak naprawdę jest ten fragment. Także chciałbym, abyśmy sobie to mogli przeczytać. Jest to w Jakuba liście. Słuchajcie, co mówi Jakub. Ponieważ Jakub już w ogóle podkreśla to, że ludzie tak już wtedy myśleli. Niech nikt, gdy jest kuszony, nie mówi, jestem kuszony przez Boga. Bóg bowiem nie może być kuszony do złego, ani sam nikogo nie kusi. Lecz każdy jest kuszony przez własną pożądliwość, która gdy pociągnie i nęci, następnie pożądliwość, gdy pocznie, rodzi grzech, a gdy grzech będzie wykonany, rodzi śmierć. Nie dajcie się zwieść, bracia moi ukochani. Wszelki dar dobry i wszelki dar doskonały pochodzi z góry i zstępuje od Ojca światłości, u którego nie ma zmiany ani chwilowego zaćmienia. O tym poucza Jakub. I jest to niezwykle cenny fragment, którego gdy przypasujesz do modlitwy Ojcze Nasz, to zobaczysz, że tam w ogóle nie ma sprzeczności. Ponieważ nie wiem, czy wy się na tym złapaliście, ale ja myślę, że można się na tym złapać, że wielu się skupiło na pierwszej części tego zdania wypowiedzianego w modlitwie Ojcze Nasz. A czy zastanawiamy się nad drugą częścią?
A ja myślę, że powinniśmy bardziej się skupić na tym, nie co, czego Bóg nie ma zrobić, a co może zrobić. To jest zupełnie wielka różnica. Czego Bóg nie ma robić w myśl tej modlitwy, a co jest w stanie zrobić. I zobaczmy, czy, czy pamiętamy coś po tym, nie wódź nas na pokuszenie. Jakie słowa tam padają chwilę później? Ale nas zbaw od złego. I dalej, zobaczcie, to jest połączone. Tam jest spójnik. Tam wcale nie ma nowego zdania, ponieważ jest napisane zbaw nas od złego i są różnych przykładach. Jest albowiem lub gdyż jest użyte w tych już bardziej dosłowniejszych, tak? Gdyż Twoje jest królestwo, Twoja jest chwała i moc. To jest połączone zdanie. To jest wytłumaczenie tego, dlaczego On może cię uchronić od złego. Jezus mówi tutaj o Ojcu. On kończy tą modlitwę z pięknym stwierdzeniem. Jezus mówi, że Ty, Ojcze, możesz. Że Ty jesteś w stanie. Że Ty możesz uchronić nas od zła, którego tak naprawdę nie jesteś przyczyną ani sprawcą, bo o tym mówi Jakub, że wszelkie zło, jakie się dokonuje, nie ma mowy o tym, by pochodziło od Twojego Ojca. Od Niego to, co może pochodzić dla Twojego życia, mówi na końcu Jakub, to dobro. Wszelkie dobro i wszelka doskonała rzecz pochodzi od Niego. Tam znajdziesz dobro, nie znajdziesz zła. I wszystko, co doskonałe, właśnie pochodzi od Niego, gdyż w Nim nie ma zachwiania, w Nim nie ma zwątpienia. Tam nie znajdziesz rzeczy, o które mógłbyś się potknąć. Jakub prędzej nam mówi, że to właśnie nasza natura jest sprawcą tego, że jesteśmy wystawiani na pokusy. To, to, że my mamy pewne ciągoty, bądź szczególnie nasze ciało, sprawia, że trudniej nam podjąć dobry wybór w naszym życiu. Trudniej w chwili, kiedy mamy wybrać między tym, co słuszne, a tym, co niesłuszne, łatwiej wybrać to, co niesłuszne. To nasza natura dzisiaj jest tym, co mnoży w nas zło.
To to jest przyczyną wielu rzeczy, które dzisiaj w naszym życiu nie wychodzi. To czasami właśnie nasze myślenie nawet jest przyczyną tego, że odcinamy się od dobra. A modlitwa Ojcze Nasz jest czymś, co dzisiaj mnie poucza, że najważniejszą rzeczą, którą musimy odrobić, to to, że On nie zawodzi, a u Niego nie znajdziesz zła. I że On ma moc sprawić, że ty zła unikniesz. Że ty nie wejdziesz w zło. Że ty w chwili pokusy, w której stoisz, która na ciebie przychodzi, bo tak jak mówi Jakub, ona przychodzi, ona nęci, ona przyciąga, mówi chodź, chodź, zrób, zrób. Będzie łatwiej. Nie będzie tak ciężko. Idź na łatwiznę, nie rób tego. Nie poświęcaj się, tak? Nie, nie, nie oddawaj. Gdy ona mówi, to nęci. Ale gdy już się stanie, idzie wiązanka. I Jakub mówi, że ta wiązanka idzie aż do końca. Że najczęściej to jest bardzo mocno koło napędowe. Ono się rozpędza. Ale zaczyna się właśnie od twojej decyzji. Od tego, czy ty na to chodź zareagujesz. I ten, kto ma moc się z tamtego miejsca obrócić, jest sam Bóg. I dlatego Jakub bardzo piękną rzecz mówi, nie daj się zwieść. Ponieważ wielu dało się oszukać. Oszukać temu, że to jest Boża sprawka, że ty w tą stronę idziesz. Że w Panu Bogu nie ma ratunku, ponieważ to jest Jego sprawka, że takie rzeczy się w twoim życiu dzieją. Że to On do tego dopuszcza, więc u Niego nawet nie znajdziesz ratunku, skoro to On jest tym, który zaplanował takie rzeczy, więc po co u Niego szukać ratunku? Jesteś na to zdany i tyle. Jakub mówi, nie myśl tak, ponieważ tak myśląc, odcinasz sobie jedyną doskonałą drogę ratunku, jaką jest Bóg. Jeżeli w twoich pokusach postanowisz powiedzieć Panu Bogu, nie potrzebuję Cię, nie pomożesz mi, nie jesteś w stanie mi pomóc, pozostawiłeś mnie tak i tutaj, to Ty sprawiasz, że jestem doświadczany, to Twoim zamysłem jest, bym ja przechodził próby, to się odcinasz. To się odcinasz. To zostawiasz tego, który jest w stanie dać Ci siłę, by to przejść. Który jest Ci w stanie pokazać rzeczy o wiele bardziej atrakcyjne niż to, w którą stronę teraz powoli zmierzasz, bo ciągnie, bo nęci. On jest w stanie dać siłę, której nie masz, gdy to już tak bardzo nęci. Gdy tak bardzo już ci się nie chce być dobrym. Gdy tak bardzo już ci się nie chce wybierać dobra, bo już za bardzo zostało ci nawkładane.
W Nim znajdziesz tą siłę, której nie znajdziesz nigdzie indziej, a szczególnie w tym momencie w samym sobie. Ponieważ w nas, i musimy często zdać sobie z tego sprawę, jest bardzo mało pokładów osobistej siły. Do tego, by walczyć ze złem. Do tego, by opierać się złu, złu, które jest siane dookoła. Przez nas i wśród nas. Jeżeli nie zdamy sobie z tego sprawy, że sami sobie nie damy rady, to jest pierwsza rzecz, to ciągle gdzieś nasza droga będzie gnać ku temu, że będą upadki, że będą, że będzie rezygnacja, że będzie zawód na tym, że nam ciągle nie wychodzi. Jezus chciał pokazać jedną bardzo ważną osobę. Modlitwa Ojcze Nasz, bo dzisiaj ją kończymy i chciałbym ją podsumować. Modlitwa Ojcze Nasz jest modlitwą człowieka, który w pełni czuje się zależny od Ojca. W pełni czuje się zależny od Ojca. On wie, że bez Niego nie da rady. On wie, że wszystko, co może potrzebować, ma u Niego. On wie, że jest dobry, więc może Go prosić właśnie o to, co dzisiaj czytaliśmy. Może Go prosić o to, żeby zbawił go od złego. Tak? Żeby nie dopuścił do tego, że pokusa cię pochłonie. Pokusa nie jest od Niego, ale On może sprawić, że ty w nią nie wejdziesz. To jest modlitwa człowieka, który zaufał Bożą dobroć. Zaufał w to, że On cię widzi i nie pozwoli, jeżeli mu zawierzysz. Da ci siły, da ci motywację, da ci swoją miłość i swego ducha, byś umiał w czas rozpoznać, co jest złe i w to nie wejść. Da ci siłę, by tego nie zrobić. Taki jest właśnie Ojciec. Ale to jest też to, o czym mogliśmy mówić na mieście, że pierwszą rzeczą, która sprawia, że ty się odwracasz, jest zaufanie Jego słowom. Położenie ufności w to, że nie mówi rzeczy bez powodu. Że jak już je mówi, to mówi je, bo cię kocha. Bo jest Ojcem. Tym się zaczyna ta modlitwa. To jest najważniejsze słowo użyte w tej modlitwie. Ty nie zwracasz się do Boga, sędziego, który patrzy i czeka, gdzie tu odhaczyć ptaszek, a gdzie krzyżyk. Tylko to jest Ojciec. Wspaniały Ojciec, który z góry patrzy na ciebie i chce ci pomóc.
Który właśnie patrzy tam z góry i cię widzi. Jest w niebie, jest w miejscu, w którym nie ma zła. O tym, co mówił Jakub, jest w miejscu, w którym nie pojawi się zamysł, który często dopada ciebie. Zamysły złe wielu z nas ma. Wielu z nas ma wiele złych, demotywujących myśli, których nie umiemy czasami odepchnąć, bo się pojawiają znikąd. Przychodzi trochę zmęczenia, przychodzi chwila pustyni, przychodzi chwila, gdzie nie ma efektów naszych działań i szybko nachodzą myśli, czy to ma sens, czy to dobrze, czy w dobrą stronę idę, czy powinienem zawrócić, czy się zatrzymać, czy coś źle robię, czy coś jest ze mną nie tak. Te myśli przychodzą same. Gdybyś ty miał stwierdzić i miał nad tym moc, by one nie przychodziły, to kto by z was chciał tak od teraz powiedzieć, ja nie chcę tych myśli, ich nie ma? Kto chciałby być bez takich myśli w swoim życiu? Bo ja bym chciał. Ale one przychodzą same mimowolnie. Mimowolnie przychodzą myśli o tym, że może lepiej się poddać, myśli zwątpienia, myśli, które mówią, ale czy na pewno? Bo nie pochodzą one od Boga. To stwierdzenie nigdy nie pochodziło od Boga. Tym stwierdzeniem ktoś inny nakarmił twoje życie. Ale czy na pewno? Wiecie, kto zadaje ci takie pytanie? Kto zadał je pierwszym ludziom? Ale czy na pewno? Bo zwątpienie nie przychodzi od Boga. On nigdy nie powie ci rzeczy, w których będziesz miał stawiać znak zapytania. On gdy mówi rzeczy, to mówi tak jest. Gdy powiedział ludziom w pierwszym, to nie powiedział, jak zerwiecie, to może coś się stanie. On powiedział, że się stanie, bo on cię nie okłamie. On gdy do ciebie przychodzi, on cię nie okłamie, bo cię kocha. On gdy mówi do ciebie rzeczy, to choć one czasami bywają twarde, to mówi prawdę, byś czasami się nie zachwiał i nie powiedział, oszukałeś mnie. Bo on cię nigdy nie chce oszukać, bo o tym mówi na końcu Jakub. U niego nie ma zwątpienia. U, nie ma, u niego nie ma rzeczy, które wprowadzą cię w zwątpienie. Nie ma chwili zachwiania. On jest pewny i zawsze taki będzie. Taki, jakim siebie opisywał. Bo jest właśnie dobrym Ojcem. U Niego znajdziesz prawdę. Czy zawsze wygodną? Myślę, że nie, bo tego doświadczyliśmy, ale prawdę. Prawdę, której możesz dziś zaufać. I wiem, że dzisiaj każdy z nas tego potrzebuje. By nie teraz pójść do domu i tak bezwiednie mówić, dobra, ufam Tobie, modlę się tak, jak się modlił Jezus, teraz ufam. Bóg nie chce czegoś takiego. Dzisiaj stoję w tym miejscu i chcę Ci właśnie to powiedzieć, że Bóg nie chce czegoś takiego, że Ty po prostu pójdziesz i teraz bezwiednie, bo ktoś Ci to powiedział, to zrobisz. On chce jednej bardzo ważnej rzeczy. On chce, byś go doświadczył.
On chce, byś doświadczył. On chce, byś spróbował. Byś zamiast teraz mówić piękne słowa przed Nim, no bo wypada tak już teraz powiedzieć, skoro kaznodzieja mi powiedział, żeby mu zaufał, to będę mówił ufam Tobie. Nie, on nie chce, byś teraz mówił ufam Tobie, skoro w twoim życiu było tyle zawodu. On chce, byś najpierw poszedł w Jego słowo, zobaczył, co ma dzisiaj dla ciebie, byś uczynił. Uczynił to i zobaczył wtedy, że warto. On chce, byś zrobił krok, nim coś powiesz. Bo człowiek, który wypowiada tą modlitwę, to człowiek, który jest pewny tych rzeczy. Gdy sobie tak jeszcze raz przeczytamy dzisiaj modlitwę Ojcze Nasz, to zobaczymy, że jest to człowiek, który jest pewny, jaki jest Bóg. I jest pewny, co mam u Niego, a czego w ogóle nie potrzebuję. Czy pamiętacie tą modlitwę? Jak ona leciała na zakończenie? Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się Twoje imię. Przyjdź Twoje królestwo. Niech będzie Twoja wola. Jak jest w niebie, tak niech się stanie na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dziś, bądź na dziś, tak? I odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy. I właśnie nie wódź nas, tak? Nie doprowadź nas, tak? Nie dopuść, byśmy doszli tam, lecz nas zbaw od tego zła, które nas czeka, które chce nas pochłonąć, ponieważ Twoje jest królestwo, Twoja jest moc i Twoja jest chwała. Czujecie, że ten człowiek wszystko powierzył Panu Bogu? Oddał Mu wszystko, co można oddać? Oddał Mu swoją codzienność, oddał Mu słuszność i oddał Mu to, że tylko On może. Oddał Mu wszystko. Szczególnie na końcu. To stwierdzenie jest właśnie oddaniem tego. Twoje jest królestwo, czyli oddał Mu swoją zależność. Poddał się Mu, tak? Twoja jest moc, oddał Mu to, że, że tylko On może i Twoja jest chwała. Oddał Mu słuszność. Oddał Mu to, że to wszystko jest przez Niego. Bo jeżeli ty coś dzisiaj w życiu zrobisz, a zrobisz dobrze, to ktoś cię chwali. Oddaje to, że to za twoją sprawą się stało. Jak oddajesz Mu chwałę, to mówisz, to dzięki Tobie się stanie.
Także chcę cię się do tego zachęcić. Jeżeli dzisiaj nie wygrywasz w swoim życiu z walkami, które toczysz, to może jest tak, że walczysz sam, a zapomniałeś, że to On za ciebie wygra te walki. On za ciebie je zwycięży. I czasami naprawdę bez siły, którą ty myślisz, że musisz dołożyć. On chce ci dać wszystko. Śpiewaliśmy dzisiaj o tym, że w Nim jest pełnia miłości, radości, tak? Pełnia wolności. W Nim to wszystko masz. Zaufaj Mu, bo ja Mu zaufałem. Zaufałem w to, że prowadzi doskonale. Że jak coś się nie dzieje, to znaczy ma się nie dziać. A jak coś się dzieje, to dzieje się także z Jego woli. To dzieje się, bo dobrze prowadzi. Ja wierzę w to, że jak Mu coś mówię, a powierzam Mu to, to wiem, że On to słyszy. Już wtedy nie muszę się martwić, bo co się będzie dziać, będzie Jego wolą, bo Mu to oddałem. Przestałem liczyć na to, co ja chcę widzieć, zacząłem liczyć na to, co On chce widzieć. I ja dzisiaj chodzę w wolności, wiem, że w Nim mam pełnię wolności. Ja dzisiaj nie jestem spięty. Ja dzisiaj nie jestem człowiekiem, który myśli, o ja cię nie wydarza się. Bo ja wiem, że się wydarza, a wydarzy się coś doskonałego, bo On to zaczął prowadzić, bo oddałem Mu kierownicę. Ja już nie kieruję, On kieruje. I jestem wolny i mogę rano się budzić, bo wiem, że On pokieruje. Budzisz się dzisiaj rano wolny, wiedząc, że On pokieruje? Że tu już nie masz odpowiedzialności tego steru pewnych rzeczy, bo to On kieruje, bo ty Mu ufasz. Ja Mu ufam i wiem, że On kieruje i doskonale doradzi w czas. Przyjdą myśli, przyjdzie przekonanie, że masz coś zrobić, to będziesz to robił. Nie przychodzą myśli, to żyjesz tak, jak żyje każdy człowiek, codziennością. Ale wiem, że jeżeli jesteś otwarty, to będzie mówił coraz częściej. I coraz więcej rzeczy będzie się kreować w Jego obecności. Jednak pierwsza rzecz, zaufać Jego Słowu. Amen. Mam nadzieję, że dobrze wyłożyłem ten temat. Mam nadzieję, że dzisiaj rozwiałem troszkę rzeczy. Zachęcam do tego, by se poodtwarzać po kolei to i mieć pewną pełnię. I życzę wam wszystkim naprawdę Bożego błogosławieństwa w chodzeniu w Jego Słowie.